Marzec jest gorącym okresem dla kandydujących, a kampania wyborcza trwa w najlepsze. Wojciech Grochowalski, witam i zapraszam na wydanie informacji Aktywnego Szczytna.
Witamy Państwa bardzo serdecznie 24 marca, już po godzinie 12 ze Szczytna. Ja nazywam się Wojciech Grochowalski, a to jest nasz pierwszy live. Dzień dobry, chodź.
Dzień dobry, 11 sierpnia, Wojciech Grochowalski, witam i zapraszam na najnowsze wydanie informacji, w którym powiemy między innymi o...
Dzisiaj w Pasymiu odbywa się wernisaż wystawy wielkiego artysty Karola Lewalskiego. Są też z nami ludzie, którzy reprezentują różne gałęzie nie tylko przemysłu, ale również sztuki, nauki czy edukacji.
Proszę Państwa, historyczny mecz za nami, historyczne zwycięstwo przed nami, czyli Polska nareszcie w ćwierćfinale Mistrzostw Europy.
Na rzecz mieszkańców, powiedz mi, co w tym roku cię skłoniło do tego i czym mogłabyś się podzielić? Chyba zjadłem bańkę właśnie.
No, żywe granie, to czego się możemy zawsze po WW spodziewać, czyli...
Ze mną to nie byłbym taki pewny, czy do końca będzie żywy.
My wszyscy na to czekamy z naprawdę nieukrywaną satysfakcją, że akurat w tym roku Ostróda Reggae Festival gości WW. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję pięknie.
Thank you. You too.
Okay.
Love you, man. All right. Jak widać, nie tylko goście z Polski, ale również z zagranicy, których, jak się okazuje, pamiętają nawet najstarsi górale. No i oczywiście nasi rodzice. Pozdrawiamy rodziców. A ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie programu tradycyjnie w przyszłym tygodniu o 16:00. Do zobaczenia. Kto wygra mecz? Kto wygra mecz? Kto wygra mecz? Polska!